Witam serdecznie panów trenerów, pana Krzysztofa Łętochę, trenera Stali Rzeszów i pana Tomasza Tułacza, trenera Siarki Tarnobrzeg. Myślę, że tradycyjnie oddam głos panom trenerom, a później panowie będą mieli okazję zadawać pytania. Panie Krzysztofie, proszę bardzo.
No na pewno zacznę od pierwszych słów, które muszę powiedzieć i to jest taka może sentencja, że chłopaki naprawdę zagrali dobry mecz. Chcę im pogratulować zaangażowania, woli walki, wytrzymania taktycznego przez ten okres, który żeśmy byli na boisku 90 minut. Na pewno powiem tak, jest to w tej chwili zespół, który budowany jest od podstaw. Można powiedzieć, że wszyscy zawodnicy są praktycznie na zero, zaczynają od nowa, czy młodzi, czy starsi, którzy grają. Mecz uważam, że miał przebieg taki, jaki Państwo widzieli. Strzeliliśmy bramkę, czerwona kartka, myślę, że też była jakimś momentem zwrotnym w tym spotkaniu. Natomiast konsekwencja gry spowodowała to, że żeśmy strzelili jeszcze jedną bramkę i następną i te 3 punkty mamy w zanadrzu. Ale to jest, tak jak powiedziałem, dopiero początek jakiejś tam drogi. Myślę, że się nie zachłyśniemy tym zwycięstwem. Trzeba ciężko pracować. Na pewno jeszcze skład będzie polepszany. Bo jakieś kilka osób może do nas dojdzie, ale tak jak powiedziałem, wszystko z czasem. Cieszymy się z tych 3 punktów. Na pewno da nam taką motywację jeszcze do pracy. Wszystko się w bólach rodziło. Mieliśmy chwile i ciężkie, że <clears throat> momenty w trenowaniu było dużo młodzieży, ale myślę, że to jest ta nagroda za to wszystko dla tych chłopaków. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Panie Tomaszu, proszę bardzo.
No cóż, ciężko coś powiedzieć po takiej inauguracji, przy czym jest to dla nas falstart, jakiś zimny prysznic. Ostrzegałem, żeby nie popadać w taki hura optymizm po meczach tych pucharowych. Trzeba też jasno powiedzieć, że dzisiaj do momentu straty zawodnika nie byliśmy słabszym zespołem, trochę za wolno operowaliśmy piłką w tym ataku pozycyjnym. Stal Rzeszów nas nie zaskoczyła niczym, wiedzieliśmy, że przyjedzie i będzie konsekwentnie realizowała swój plan taktyczny polegający na próbie odbioru piłki w środkowej strefie i przejściu do szybkiego ataku i zdawaliśmy sobie z tego sprawę, że musimy grać szybciej, żeby stwarzać sobie sytuację. Niewiele z tego wynikało, a kluczowym momentem, zgadzam się z trenerem tego meczu, była czerwona kartka, druga żółta, w konsekwencji czerwona dla Kowalskiego. Przy tych warunkach pogodowych, przy takim dużym boisku było to widać, szczególnie w drugiej połowie, ale Chcę tu też zaznaczyć, że drugim kluczowym momentem była strata drugiej bramki, gdzie przypadkowe podbicie piłki spowodowało, że przeciwnik znalazł się w doskonałej sytuacji i ją wykorzystał. Wtedy całkowicie uszło z zespołu niestety powietrze i to zaważyło o tej porażce. Myślę, że w tym momencie chciałem podziękować kibicom za doping, za wsparcie. No niestety myśmy dzisiaj nie stanęli na wysokości zadania, ale no właśnie z tych oczywistych względów nie szukamy tu żadnych usprawiedliwień, że mecz był we wtorek z Kolejarzem, że zostawiliśmy taką masę zdrowia, ale taki jest los piłkarza i taki jest los drużyny, która musi stawać i realizować pewne cele, niekoniecznie mając taką tyle samą przerwę, czy tyle czasu na przygotowania do meczu, co przeciwnik. Tak jak powiedziałem, najważniejsze jest dla mnie, jak zespół zareaguje po tym knockdownie i jak będzie wyglądać w następnym meczu. Ja bym chciał zdecydowanie innej postawy, ale brakło nam dzisiaj trochę zdrowia, szczególnie w tej drugiej części było widać, że zapłaciliśmy za tą czerwoną kartą, za tą grę w osłabieniu.
Dziękuję bardzo i proszę bardzo panowie o zadawanie pytań.
Do trenera Tułacza mam pytanie.
Ja jeszcze mam prośbę, żeby panowie się przedstawiali, z jakiej gazety, z jakiego ewentualnie medium jesteśmy i zadawali pytania.
Waldek Wanzgaj z Nowiń.
Proszę uprzejmie.
Jeszcze raz, Waldek Wanzgaj z Nowin, do trenera Tułacza tylko pytanie. Rozmawialiście w szatni o tej sytuacji Arka Barana z Jankiem Kowalskim, gdzie sędzia tam drugą żółtą kartkę. Na pewno jest... Jak zawodnicy Siarki mówili o tym karnym?
O czym?
No ja...
O karnym?
O tej sytuacji, gdzie Jan Kowalski...
Do mnie pan ma pytanie, tak? Do mnie pan kieruje.
Tak, do pana, tak.
Wie pan co, no, mój zawodnik twierdził, że był kontakt. Ja zobaczę, będziemy analizować mecz na pewno całym zespołem i będziemy wiedzieć. Na gorąco ja nie będę wydawał żadnych opinii. Ja bym sobie życzył, żeby mi tak sędzia sędziował na wyjazdach mecze. Tyle mogę powiedzieć, bo sędziował tak jak sędziował i życzę mu powodzenia. Nigdy nie oceniam i nie będę oceniał, nie zmienię swoich zasad pracy sędziego. W każdym razie on wyniku nie wypatrzył, ale tą kluczową decyzję podjął, bo to była kluczowa decyzja dla obrazu dzisiejszego meczu i dla wyniku tego meczu, bo proszę, zapraszam panów, żeby panowie stanęli na tym boisku dzisiaj 90 minut. Stanęli, nie biegali i poczulibyście, co to znaczy, jaka jest różnica w graniu jednego mniej. Myśmy chcieli jeszcze odwrócić losy tego meczu i wynik, ale tak jak mówię, no, szybko strzelona bramka po stałym fragmencie, gdzie nasz zawodnik podbił tą piłkę, no, ustawiła już cały obraz gry i nie mam zamiaru tutaj płakać nad rozlanym mlekiem, po prostu my musimy się wziąć w siebie. Jest to zespół budowany szybko, bo taki był okres czasu i nie szukamy żadnych usprawiedliwień, zrobimy wszystko, żeby w następnych kolejkach pokazać się z jak najlepszej strony i żeby to zaczęło lepiej funkcjonować. My Nie będę tu opowiadał o naszych problemach, bo to było dzisiaj widoczne i mamy co poprawiać, mamy nad czym pracować, co pokazał dzisiejszy mecz.
O tą samą sytuację chciałem trenera Mętochę zapytać, bo tam było widać, że Arek Baran uciekał z rękami, z nogami. Czy decyzja?
Nie było karnego. Ja uważam, że żadnego kontaktu z zawodnikiem nie było. Dobrze się zachował, uniknął kontaktu. Było normalne, uważam, staliśmy równo na wysokości. Ja powiem szczerze, że na pewno <laughs> sędzia podjął taką decyzję. Natomiast mówię, gdyby to była kluczowa decyzja w sensie wygrania naszego 1-0, to mogła być kluczowa decyzja. Myśmy podparli to jeszcze drugą bramką i trzecią, także tutaj uważam, że jeszcze mecz trwał bardzo długo i chwała zawodnikom moim, że dążyli do strzelenia bramki, a nie zadowolili się tylko jedną taką decyzją i 1-0. Powiedziałem zawodnikom, że konsekwentna gra taktyczna w tej lidze daje sukces i uważam, że jeżeli będziemy dalej tak pracować i konsekwentnie to realizować, to będziemy zdobywać punkty. Jeżeli się ktoś coś wyłamie, to będzie coś innego się działo na boisku. Zdrowie, tak jak powiedziałem, pogoda jest jedna, taka sama dla jednego zespołu, jak i dla drugiego i uważam, że no, troszkę żeśmy zdrowia też zostawili. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Ja nie będę komentował, trenerze, tego, co pan mówi. Gra 11 na 10 jest to handicap. A czy ta decyzja, to ja państwu mogę powiedzieć, jak zobaczę materiał, tyle.
Proszę bardzo, czy jeszcze jakieś pytania? Ponieważ nie widzę, dziękuję panom trenerom, dziękuję panom redaktorom za udział w konferencji.
Dziękuję bardzo.
Zapraszam na kolejny.